Witajcie, mamy wtorek, trzydziestego sierpnia. Jesteśmy bardzo, bardzo daleko za Hamburgiem. Właściwie pod granicą duńską. Na niezłym Wygnajewie. Aż dziw, że w takich małych miejscowościach, bo to jest przecież niewielka wioska, gdzie jesteśmy, są takie salony. A kupujemy dzisiaj Hondę. Znaczy, przepraszam, Bugatti. Tak jak wam mówiłem, Wygnajewo. Gdzie nie spojrzysz, to koniec świata. Tu łąka. A z tej strony łąka i las. Miejscowość nazywa się Hattlund.
Pilnujcie, żeby nie przejechał.
Nie przejedziesz już, jedziemy cały czas prosto, po prawej stronie będzie ten. trzydziesty ósmy rocznik? To nie, to normalnie, że dziadek umarł, no bez jaj.
W tym wieku się zdarza już.
siedemdziesiąt osiem lat, tak?
Mhm.
Tak.
To, to ja jestem bardzo zadowolony.
Haben die alles
Ale für Traktor.
Honda ma osiem lat, rok produkcji dwa tysiące ósmy. Miał jednego właściciela, rocznik trzydziesty ósmy. Zmarło mu się. Potem został przerejestrowany w marcu tego roku chyba na córkę tegoż pana. Eee, ale jej auto nie pasowało. Mówiła, że było za mocne. Eee, krótko mówiąc, zdecydowała się zmienić auto, to pozostawiła w rozliczeniu. Serwisowane w niezależnych warsztatach, tak zwanych. Ostatni serwis na sto trzynaście tysięcy kilometrów. Dzisiaj ma auto sto dwadzieścia trzy tysiące. Więc pana Tomka, który jest dzisiaj z nami, czeka pakiet startowy, olej, filtry i to właściwie wszystko. Auto nie miało żadnych zdarzeń drogowych, bezwypadkowe, szyby oryginalne, drzwi prawe pasażera i błotnik były lakierowane, ale tylko lakierowane. Prawdopodobnie zadrapania, czy zadrapanie jakieś, być może od klucza, bo takie samo zadrapanie jest na błotniku przód z prawej strony, ale nie było lakierowane. Dość znacząca rysa. Opony z przodu z dwa tysiące piętnastego roku w bardzo dobrym stanie. Opony z tyłu, a właściwie nadają się do wyrzucenia z dwa tysiące ósmego. Słabiutkie są. Można pojeździć, ale, ale chyba warto pomyśleć o zmianie opon. Opony zimowe też starawe, w takim sobie stanie. Można zmęczyć jeszcze jeden sezon. Wstawione za sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt, zeszliśmy do sześć i pół. Niżej sprzedający nie chce zejść, mimo że, że bardzo go prosiliśmy.
Je- Jeszcze rachunek przyniesie, wiesz?
No, ja powiem, już głód zaczyna wjeżdżać.
Ja mam bułkę jak chcesz. Dwie czy trzy.
Tak.
Wiesz co, zajedziemy, tylko jeszcze się umówimy, czy jedziemy razem do granicy, czy, czy jak, nie? No, a zobacz z drugiej strony, oni jeszcze się tak nie mają.
Jakby samolot startował. No i nasze Bugatti już na tablicach. Dzisiaj szybko, sprawnie poszło we Flensburgu. Drogo, sto dwadzieścia pięć euro. Ale tak powiedziałem, szybko i sprawnie. A teraz do domu. Do zobaczenia.